Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Antoni, mój wielki patronie, proszę Cię pokornie, aby z wysokości swej chwały wejrzał na mnie. I przyszedł mi z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają twego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj i moich ufnych próśb, ale wspomagaj mnie w moich troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają twe skuteczne wstawiennictwo w odnalezieniu ludzi zagubionych, ochronie domu, opiece nad podróżującymi niesienie ulgi w chorym cierpieniu, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagam, spraw, abym dzięki Twojej opiece miała zawsze silną wiarę, pracowała nad poprawą życia i zwiększeniem łaski uświęcającej. Święty Antoni, polecaj mnie Najświętszej Maryi, Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc Pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słaba jestem, wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd mnie otacza jak bardzo potrzebuję Twojej pomocy. Proszę cię, święty Antoni, abyś mnie wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do ciebie w swych potrzebach i troskach, niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Najświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością, a Jezus niech na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a anioł stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.